Siemanko, cześć, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować ostrygi. Dostałem dosyć duże, świeże ostrygi. Także będziemy musieli je otworzyć. Pokażę Wam, jak się je je i jeszcze zrobimy do tego małą salsę. Okay? Także zacznijmy od otwierania. To jest dość ciekawy proces, bo musimy je zabić. Ostryga wygląda w ten sposób, tak? Że tu jest trochę, tak jak widać tu jest głębsza, to jest płytsza, czyli to jest dół, to jest góra. Zawsze je trzymamy na dole. Nawet jeśli w lodówce je trzymamy, to one muszą być trzymane w ten sposób, bo tu się zbiera cała woda z morza i ona żyje tam w środku, ok? Teraz tak, musimy bardzo uważać podczas otwierania, bo żeby sobie nie wbić jakiegoś noża do ręki po prostu, bo ona jest bardzo, będzie się mocno trzymać. Także bierzemy ręcznik, owijamy ją. Proszę tutaj zobaczyć. Wkładamy tutaj w końcówkę, wkładamy nóż i musimy znaleźć, popatrzcie, tu już się ułamał kawałek muszli. Musimy znaleźć, tak jakbyśmy otwierali drzwi za pomocą karty kredytowej. Musimy znaleźć, o, widzicie? Lekko się otworzyła, to znaczy, że już nie żyje, że już jest zabita. Ale teraz to nie wszystko, teraz trzeba będzie ją ściągnąć całą górną warstwę. Niesamowite. Co nam do tego będzie potrzebne? Do tego będzie nam potrzebny drugi nóż. Musimy przejść przez całą... To zależy, czasami jest potrzebny, czasami nie. Musimy podważyć zwyczajnie hop. I teraz nie chcemy uszkodzić naszego wnętrza, więc tak jak mówiłem, to wygląda w ten sposób i tu ma taki mięsień, który trzyma go. Musimy ten mięsień przeciąć. Mięsień przecięty. No, dobrze, jak ją otworzymy, to musimy tylko ściągnąć wszystko ładnie i od spodu obciąć ten, jak to się nazywa, mięsień. Hop. Ładnie ją zrobimy. Daj odrobinę tabasco i smacznego.